Przepis na te babeczki właściwie miał pojawić się w krótkiej wersji tylko na Instagramie, ale kiedy je zrobiłam, okazało się, że są tak pyszne, że postanowiłam coś sklecić, żeby i tu Wam go pokazać. Zapraszam na przepis po obłędnie pyszne, maślane babeczki z kremem Kinder Czekolada, a w środku kryją jeszcze frużelinę wiśniową. Taka pychotka, że nie da się przejść obok nich obojętnie. Zapraszam po przepis. Śmietankę doprowadzamy prawie do wrzenia, a następnie dodajemy tam czekoladki Kinder. Całość odstawiamy na 2 minuty i dopiero po tym czasie wszystko mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Czekoladki nie zawsze dają się tak do końca rozpuścić, więc warto później przecedzić je sobie przez sitko, aby uzyskać czysty krem. Masę chłodzimy przez noc w lodówce lub w przyspieszonej wersji wkładamy do zamrażarki i co chwilę mieszamy, sprawdzamy, czy masa już jest mocno wystudzona. W tym czasie przygotowujemy babeczki. Masło najpierw w temperaturze pokojowej ucieramy na jasny puch, później dodajemy cukier i pastę waniliową i to też łączymy razem kilka minut miksując. Następnie dodajemy jajko jedno po drugim, całość łączymy tylko do połączenia się składników, dodajemy suche składniki, wszystko razem mieszamy, a następnie po uzyskaniu jednolitej masy przekładamy do papilotek. Babeczki pieczemy w 180 stopniach góra-dół na środkowym poziomie w piekarniku przez około 20-25 minut do tak zwanego suchego patyka. Po upieczeniu wyciągamy, studzimy, wyciągamy z papilotek i wydrążamy w nich środek. Te skorupki z góry zostawiamy, będą nam potrzebne do przykrycia, a środek możemy sobie zjeść. Kiedy już mamy babeczki wydrążone, do środka wkładamy frużelinę. Ja tutaj użyłam akurat gotowej ze sklepu SFD All Nutrition i przykrywam od góry tymi skorupkami, które zostały po wydrążeniach. Następnie tą bazę do kremu Kinder bardzo mocno schłodzoną ubijam z mascarpone na sztywny krem. Krem przekładam do rękawa cukierniczego z tylką Wilton 1M i wyciskam na górę babeczek. Na koniec dodaję owoce sezonowe i moje babeczki są już gotowe. Mówię Wam, kilka minut roboty, a po prostu poezja, rozpływają się w ustach, są tak przepysznie maślane. Ten krem Kinder tak świetnie się komponuje, jeszcze do tego ta frużelina wiśniowa, która dodaje takiej lekkiej kwaskowatości.
Niebo w gębie, musicie wypróbować, a babeczki świetnie sprawdzą się również na słodkie stoły. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba, a jeżeli tak, to tradycyjnie proszę o łapki w górę i nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was też na mojego Facebooka, Instagrama, gdzie dzieje się mnóstwo różnych rzeczy i czasami nie wszystko pojawia się tutaj na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnych filmach i życzę Wam wszystkiego smacznego.